Witam was, widzowie. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, kto wygra. Unia czy Skonfederowane Stany Ameryki? Skonfederowane Stany Ameryki jest 867 tysięcy ludzi, a w Unii milion. Nie powiem ile to 867. Dobrze, nie za dużo. Matematyce mam większe. Ale dużo. Dobrze, teraz będzie. Waszyngton. Przepraszam. Myślę, że Unia wygra. A myślę, że wojna będzie trwała do 1870 albo nie szybciej. 1600, nie 70. Tak. O, jeszcze nie. Ale istnieją. Ja już chciałem skończyć film, ale nie. Zobaczymy, jak tu u nas w Polsce. Polski nie ma. Lubię telewizja. Będzie tam, bo ktoś ogląda telewizję. O! Widzę Unii. Unia wygra? Czy Unia wygra? Widzę, że chcą Unii. Dzisiaj nie wiem, ale widzowie, od tego dzisiejszego odcinka, bo już chyba się wszyscy pobili, tak? Cześć!